Shakira jest najbardziej utytułowaną latynoamerykańską piosenkarką na światowej scenie pop, autorką kompozycji muzycznych, filantropem i po prostu wspaniałą osobą. Dzisiaj na prośbę naszych subskrybentów opowiemy, jak dzięki talentowi i ciężkiej pracy Shakira osiągnęła szczyty sławy i jest obecnie ulubieńcem publiczności. MixShow przedstawia Shakira. Jak żyje kolumbijska diwa muzyki pop i gdzie wydaje swoje miliony. Shakira Isabel Mebarak Ripoll urodziła się drugiego lutego tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku w kolumbijskim mieście Barranquilla w dobrze sytuowanej rodzinie. Ojciec przyszłej popowej diwy William jest narodowości libańskiej, a mama Nidia ma hiszpańskie i włoskie korzenie. Przyszła gwiazda jest jedynym wspólnym dzieckiem w rodzinie, ma także osiem przyrodnych braci i sióstr z poprzednich małżeństw ojca. Shakira dorastała jako bardzo utalentowane dziecko. Już w wieku półtora roku znała alfabet, w trzy lata potrafiła czytać i pisać, a w cztery była w pełni gotowa do szkoły. Rodzice byli dumni z osiągnięć córki, więc postanowili zgłosić jej wyjątkowe zdolności specjalistom, którzy po szeregu badań doszli do wniosku, że dziewczynka jest cudownym dzieckiem. Patrząc w przyszłość, warto powiedzieć, że I Q Shakiry wynosi obecnie sto czterdzieści, co jest wskaźnikiem geniuszu i rekordem wśród światowych gwiazd muzyki pop. Ponadto mówi ona w sześciu językach. Ojciec naszej bohaterki był właścicielem sklepu jubilerskiego, a w wolnym czasie pisał różne opowiadania. Jego talent odziedziczyła Shakira. W wieku czterech lat napisała swój pierwszy wiersz, a w siedem lat poprosiła o kupno maszyny do pisania. Wiele prac dziewczynki stanowiło podstawę znanych obecnie utworów. Lubiła też malować, więc jej rodzice przewidywali przyszłość córki jako wielkiej pisarki lub artystki, ale się mylili. Pewnego razu czteroletnia Shakira była z ojcem w etnicznej restauracji, gdzie pod motywami orientalnymi tancerka wykonywała taniec brzucha. Nasza bohaterka była pod takim wrażeniem tego, co zobaczyła, że wspięła się na stół i zaczęła powtarzać ruchy, co wywołało lawinę aplauzu wśród gości restauracji. Otrzymawszy niesamowitą przyjemność z uwagi publiczności, dziewczyna zdecydowała, że w przyszłości zostanie artystką. Shakira uczyła się w szkole katolickiej i już w szkole podstawowej brała aktywny udział w działaniach twórczych. Następnie ta sama dziewczyna zapisała się do szkolnego chóru, ale była tam przez krótki czas, ponieważ dyrektor powiedział kiedyś, że jej śpiew jest podobny do bęczenia kozy. Na szczęście Shakira nie opuściła rąk i jeszcze chętniej zajmowała się wokalem i tancem. W wieku ośmiu lat dziewczyna napisała swoją pierwszą piosenkę Twoje ciemne okulary i zadedykowała ją swojemu ojcu, który przez lata chodził w ciemnych okularach, aby ukryć żal po śmierci najstarszego syna.
Warto zauważyć, że William jest wspaniałym ojcem, nie szczędzącym czasu ani pieniędzy na wychowanie swoich dzieci. Aby jednak Shakira nauczyła się doceniać to, co ma, mężczyzna zabrał ją kiedyś do lokalnego parku, aby pokazać jej, jak żyją tam osierocone dzieci. To, co zobaczyła, na zawsze pozostało w pamięci naszej bohaterki, która postanowiła, że gdy stanie się sławna, będzie pomagać potrzebującym, i dotrzymała słowa, ale o tym później. W dziesiątym roku życia Shakira wygrała konkurs talenta w Children of the Atlantic, po czym została zaproszona na różne wydarzenia w swoim rodzinnym mieście, gdzie zobaczyła pierwsze publiczne uznanie. Podczas jednego z konkursów jej talent został zauważony przez producentkę teatralną Monicę Arizę, która postanowiła promować młody talent. Monika zorganizowała przesłuchania dla dziewczynki i jedno z nich zakończyło się sukcesem. Kolumbijski oddział Sony Music podpisał kontrakt z trzynastoletnią Shakirą. Debiutancki album piosenkarki zatytułowany Magia ukazał się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym i składał się z dziewięciu piosenek napisanych przez Shakirę. Pomimo faktu, że album nie odniósł sukcesu komercyjnego, piosenkarka zyskała popularność w swojej ojczyźnie. Wtedy ta sama młoda dziewczyna po pierwszy raz się zakochała. Jej wybrankiem był chłopak z sąsiedztwa Oscar Prado, ale po kilku latach komunikacji uczucia stopniowo wygasały. W lutym dziewięćdziesiątego trzeciego roku Shakira reprezentowała Kolumbię na festiwalu muzycznym w Chile. Co ciekawe, jednym z członków komisji był dwudziestoletni Ricky Martin, który oddał swój głos na naszą bohaterkę. W marcu tego samego roku ukazał się drugi album piosenkarki zatytułowany Peligro, który ukazał się komercyjną porażką, podobnie jak poprzedni. W tym momencie dziewczyna była rozczarowana sobą i postanowiła przerwać karierę muzyczną, aby ukończyć szkołę. Od tego czasu pierwsze albumy Shakiry zostały porzucone i nie są uważane za oficjalnie, ale raczej promocyjne. Po ukończeniu szkoły dziewczyna przeniosła się wraz z matką do stolicy Kolumbii, Bogoty, gdzie w dziewięćdziesiątym czwartym roku dostała główną rolę w serialu telewizyjnym Oasis, kolumbijskiej reinterpretacji historii Romeo i Julii i wykonała tytułową piosenkę telenowelli. Swoją drogą, nie było to pierwsze pojawienie się Shakiry na ekranie, wcześniej otrzymywała już niewielkie role w różnych serialach. Następnie ta sama firma Sony planowała rozwiązać umowę z piosenkarką, ale to właśnie w tym momencie zareprezentowała piosenkę Donde Estás Corazón, która natychmiast stała się hitem.
Buscando quién sabe qué cosas tan lejos de
Następnie postawiono dać Shakirze kolejną szansę i sfinansować jej trzeci album Pies Descalzos, który został wydany w dziewięćdziesiątym piątym roku w Ameryce Łacińskiej, a rok później w Stanach Zjednoczonych. Album błyskawicznie dotarł na szczyty list przebojów i sprzedał się w ponad pięciu milionach egzemplarzy. Zawierał jedenaście utworów, wśród których znalazł się singiel Estoy Aquí.
Aquí queriendo Los campos en ciudad.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym piosenkarka wyruszyła w międzynarodową trasę koncertową i stała się pierwszą Kolumbijką, która podbiła zagraniczne kraje. W tym samym roku Shakira wygrała Billboard Latin Music Awards w kategoriach Album Roku, Teledysk Roku i Najlepszy Nowy Artysta. W dziewięćdziesiątym siódmym okazało się, że piosenkarka jest w związku z aktorem Osvaldo Riosem. Kochankowie ukrywali swój romans i praktycznie nie pojawiali się razem publicznie. Pomimo tego, że para została okrzyknięta najpiękniejszą w całej Ameryce Łacińskiej, ich związek trwał zaledwie osiem miesięcy, po czym artyści się rozstali. Co ciekawe, w tym czasie dziewczynie zaproponowano rolę Eleny w filmie Maska Zorro, którą odrzuciła, uznając, że nie mówi wystarczająco dobrze po angielsku. Ostatecznie rola przypadła aktorce Catherine Zeta-Jones. W dziewięćdziesiątym ósmym roku ukazał się czwarty album piosenkarki Donde están los ladrones, którego tytuł tłumaczy się jako Gdzie są złodzieje. Został on wymyślony po incydencie na lotnisku, kiedy nieznani ludzie ukradli większość rzeczy Shakiry, w tym teksty nowych piosenek, przez co było zmuszona rozpocząć pracę nad albumem praktycznie od zera. Album osiągnął numer sto trzydzieści jeden na liście Billboard dwieście i utrzymywał się na pierwszym miejscu U S Latin Albums Chart przez jedenaście tygodni. Wśród jedenastu utworów piosenka Ciega Sordomuda była najbardziej popularna, szczególnie wśród dziewcząt, które zaczęły naśladować styl Shakiry, zaplatając włosy w ten sam sposób.
Bruta, ciega, sordo, muda, torpe, traste, testaruda.
Od tego czasu sprzedał się w ponad siedmiu milionach egzemplarzy na całym świecie i półtora miliona w Stanach Zjednoczonych, co czyni go jednym z najlepiej sprzedających się hiszpańskojęzycznych albumów w U S A. W dziewięćdziesiątym dziewiątym Shakira została po raz pierwszy nominowana do nagrody Grammy za najlepszy album latynoski, a za niedługo później zdobyła nagrodę M T V Video Music Award dla ulubionego międzynarodowego artysty za piosenkę Ojos Así.
Te pido al cielo solo un deseo, que en tus ojos yo pueda vivir. He recorrido ya el mundo entero.
Z tym samym utworem diva popu wystąpiła na Latin Grammy Awards, gdzie była nominowana w pięciu kategoriach, z których dwie wygrała. W tym okresie nie tylko kariera muzyczna, ale także życie osobiste naszej bohaterki nabierało rozpędu. W dwutysięcznym roku dziewczyna zaczęła spotykać się z prawnikiem Antonio de la Rúa, synem ówczesnego prezydenta Argentyny. Facet stał się nie tylko kochankiem piosenkarki, ale także jej menedżerem biznesowym. W dwa tysiące pierwszym Shakira wydała album na żywo nagrany podczas wstępu na M T V Unplugged, który sprzedał się w pięciu milionach egzemplarzy. Sukces komercyjny albumu został również potwierdzony nagrodą Grammy dla najlepszego latynoskiego albumu pop. Po osiągnięciu takich wyżyn piosenkarka postanowiła podbić arenę międzynarodową i w tym samym roku wydała swój piąty album studyjny i pierwszy anglojęzyczny album Laundry Service, który zawierał trzynaście utworów, wśród których szczególną popularnością cieszyły się Objection i Whenever Wherever.
Whenever, wherever, We're meant to be together.
Ten ostatni dotarł do szóstej linii Hot sto w U S A i nie tylko rozsławił Shakirę na całym świecie, ale także stał się jej wizytówką. Wielu fanów piosenkarki było niezadowolonych z faktu, że ich ulubiona piosenkarka zamieniła swoje autentyczne motywy ludowe na amerykańską muzykę pop. Niemniej jednak album zdobył wiele nagród i ze sprzedażą ponad dwudziestu milionów egzemplarzy stał się najbardziej udanym albumem w jej karierze i pozostaje nim do dziś. Pod koniec dwudziestego drugiego roku piosenkarka wyruszyła w sześciomiesięczną międzynarodową trasę koncertową, podczas której dała ponad sześćdziesięciu koncertów w różnych częściach świata i zarobiła około siedemdziesięciu dwóch milionów dolarów. Pod koniec trasy został wydany album na żywo Live and Off the Record z dziesięcioma utworami, który w dwa tysiące czwartym osiągnął pierwsze miejsce na amerykańskiej liście przebojów Top Music Videos. W dwa tysiące piątym Shakira wydała swój szósty album Fijación Oral Vol jeden w języku hiszpańskim. Album osiągnął status platynowej płyty jedenaście razy i został uhonorowany piętnastoma nagrodami, w tym kolejną Grammy. Stał się również sukcesem komercyjnym, na przykład w Meksyku cały nakład płyty został sprzedany pierwszego dnia. Wśród dwunastu piosenek na albumie największy sukces odniósł namiętny duet z hiszpańskim piosenkarzem Alejandro Sanzem La Tortura.
Perderte.
W tym samym roku ukazał się siódmy album piosenkarki Oral Fixation Vol dwa, który był kontynuacją poprzedniego albumu, ale zawierał anglojęzyczne piosenki. Album nie odniósł wielkiego sukcesu w Stanach Zjednoczonych, ale singiel Hips Don't Lie we współpracy z Wyclef Jeanem odniósł ogromny sukces, stając się najlepiej sprzedającym się albumem ostatnich dziesięciu lat.
Oh, baby, when you talk like that, you make a woman go mad.
W dwa tysiące szóstym Shakira wyruszyła w trasę koncertową, która trwała ponad rok i stała się najdłuższą i najobszerniejszą w jej karierze. Piosenkarka dała sto szesnaście koncertów w trzydziestu siedmiu krajach. W dwa tysiące siódmym roku artystka wystąpiła w duecie z Beyoncé w utworze Beautiful Liar, który ustanowił rekord na liście przebojów Billboard Hot sto. Singiel wzrósł z dziewięćdziesiątego czwartego na trzecie miejsce, co było największym wzrostem w historii listy przebojów.
It's not worth the drama for a beautiful liar.
Na początku dwa tysiące ósmego roku Shakira zajęła czwarte miejsce na liście najlepiej opłacanych wykonawców Forbesa, a kilka miesięcy później podpisała dziesięcioletni kontrakt o wartości trzystu milionów dolarów z Live Nation, główną firmą zarządzającą koncertami. W następnym roku Shakira wystąpiła w serialu telewizyjnym Brzydula Betty, gdzie zagrała sama siebie i wydała swój ósmy album studyjny She-Wolf. Singiel o tej samej nazwie znalazł się na szczycie list przebojów w Ameryce Łacińskiej, stał się światowym sukcesem.
W tym samym czasie okazało się, że w życiu osobistym piosenkarki nie wszystko jest w porządku i po jedenastu latach związku rozstała się z Antonio za obopólną zgodą. W tym czasie para nigdy oficjalnie nie wzięła ślubu. W wielu wywiadach dziewczyna wielokrotnie powtarzała, że dla niej nie jest ważne posiadanie pieczątki w paszporcie. Według niektórych doniesień Shakira nie była jednak zadowolona z umowy małżeńskiej, która wymagała podpisu ojca jej ukochanego. Obawy nie były bezpodstawne, gdyż kilka lat po rozstaniu Antonio złożył pozew przeciwko artystce z żądaniem zapłaty stu milionów dolarów odszkodowania za jego wkład w rozwój jej kariery muzycznej. Na szczęście sąd odrzucił pozew byłego chłopaka popowej diwy. W dwa tysiące dziesiątym roku artystka wypuściła na rynek własną linię perfum składającą się z trzech zapachów: S by Shakira, Dance and Love Rock. W tym samym roku Kolumbijka dostąpiła zaszczytu nagrania oficjalnej piosenki na Mistrzostwa Świata w piłce nożnej, które odbyły się w Republice Południowej Afryki. Utwór Waka Waka odniósł sukces i dotarł do pierwszej dwudziestki na światowych listach przebojów. Na planie teledysku dziewczyna poznała hiszpańskiego obrońcę Barcelony Gerarda Piqué, który się w niej zakochał. Po raz drugi młodzi ludzie mogli zobaczyć się dopiero podczas uroczystej kolacji na cześć zwycięskiej drużyny. Więc Piqué przyznał, że zdobył mistrzostwo nie tylko dla tytułu, ale także dla spotkania z popową diwą. Już wtedy między celebrytami błysnął romans, prawda o nim wyszła na jaw rok później. Co ciekawe, kochankowie urodziły się tego samego dnia, tylko Shakira jest starsza od swojego ulubieńca o dziesięć lat. Jesienią dziesiątego roku piosenkarka zaprezentowała publiczności dziewiąty album studyjny Sale el Sol, po którym wyruszyła w międzynarodową trasę koncertową. Najcieplej ze wszystkich fanów została przyjęta piosenka Loca.
And I'm crazy, but you like it. Loca, loca, loca. And you
W dwa tysiące dwunastym nasza bohaterka wzięła udział w amerykańskim show The Voice, zastępując Christinę Aguilera na fotelu mentora. Wraz z pojawieniem się Shakiry ocena programu znacznie wzrosła, a sama diwa popu zarobiła za udział w nim dwanaście milionów dolarów. W międzyczasie związek artystki z Piqué osiągnął nowy poziom. W dwunastym roku Shakira przeprowadziła się do swojego kochanka w Barcelonie, a rok później urodziła syna Milana. Życie rodzinne wprowadziło poprawki do kariery muzycznej dziewczyny. Z powodu narodzin dziecka wydanie dziesiątego albumu zatytułowanego Shakira, nad którym zaczęła pracować w dwa tysiące jedenastym, zostało przełożone na dwa tysiące czternasty. Jedna z piosenek z albumu została przerobiona na potrzeby Mistrzostw Świata, a utwór La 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 we wspólnym wykonaniu z Chrisem Brownem stał się drugim motywem muzycznym mundialu.
I dare you.
W dwa tysiące piętnastym roku Shakira urodziła swojego drugiego syna, któremu nadała imię Sasha, a już w następnym roku udzieliła głosu gazeli w filmie animowanym Zwieropolis. Co ciekawe, początkowo jej postać wyglądała inaczej, ale na prośbę artystki biodra gazeli zostały powiększone. W dwa tysiące siedemnastym ukazał się jedenasty album piosenkarki zatytułowany El Dorado, którego głównym hitem był utwór Chantaje, nagrany w duecie z kolumbijskim piosenkarzem Malumą.
Puro chantaje, puro, puro chantaje.
Płyta przyniosła Shakirze jej trzecią nagrodę Grammy, czyniąc ją jedyną artystką z Ameryki Łacińskiej, która osiągnęła taki wynik. W dwa tysiące osiemnastym piosenkarka wyruszyła w światową trasę koncertową, a w dwudziestym wraz z Jennifer Lopez wystąpiła w przerwie finału amerykańskiej National Football League, którego transmisji na żywo obejrzało sto trzy miliony widzów. Obecnie piosenkarka kontynuuje tworzenie muzyki i pracuje nad kolejnym albumem. W dwudziestym drugim zaprezentowała singiel Don't You Worry z Black Eyed Peas i Davidem Guettą.
Gonna be alright. Everything's gonna be alright.
Wiadomo również, że w czerwcu dwudziestego drugiego roku diwa popu rozstała się ze swoim konkubentem i po postanowieniu sądowym otrzymała pełną opiekę nad dziećmi. Według niektórych doniesień powodem były liczne oszustwa piłkarza. Shakira z dziećmi zamieszkała w Miami, gdzie Piqué będzie mógł odwiedzać swoich synów. Do tej pory stan popowy diwy szacuje się na trzysta milionów dolarów zarobionych na muzyce, projektach telewizyjnych i kontraktach reklamowych. W swoim czasie Shakira wystąpiła w reklamach takich marek jak Pepsi, Activia, Pandora, Oral-B, Nokia, Sony Ericsson, gra Angry Birds i wielu innych. W zeszłym roku sprzedała prawa wydawnicze do stu czterdziestu pięciu swoich piosenek brytyjskiej firmy inwestycyjnej. Według niektórych doniesień kwota transakcji przekroczyła sto milionów dolarów. Artystka posiada drogie nieruchomości w różnych częściach świata. W dwa tysiące dwunastym razem z Piqué piosenkarka kupiła dom w Barcelonie za pięć i osiem miliona dolarów, w którym gwiazdorska para mieszkała razem z dziećmi. Na tarasie budynku posadzono drzewka pomarańczowe, a w domu znajduje się kilka sypialni, salon i biblioteka. Przed spotkaniem z piłkarzem Shakira mieszkała w Miami. Śnieżno-biała willa została kupiona przez piosenkarkę w dwa tysiące pierwszym. Budynek o powierzchni osiemset metrów kwadratowych ma przestronną kuchnię i salon, sześć sypialni i pokój na nagrody. Na przyległym terenie znajduje się taras z barem i ogromny basen. Kilka lat temu artystka wystawiła nieruchomość na sprzedaż za jedenaście milionów dolarów. Ponadto Shakira posiada dom w Kolumbii, willę na Cyprze, a także wyspę Bonsky w archipelagu Bahamów. Ta ostatnia nieruchomość została kupiona przez piosenkarkę wraz z przyjaciółmi w dwa tysiące piątym za szesnaście milionów. Na terenie posiadłości miał powstać ośrodek wypoczynkowy, ale biznesplan, który kosztował około czterysta osiemdziesiąt pięć milionów dolarów, nie został jeszcze zrealizowany.
Diwa popu posiada również kolekcję samochodów, w tym Audi A siedem Sportback, Mercedes-Benz S L K dwieście pięćdziesiąt, Tesla Model S, B M W X sześć, Audi Q siedem, Mercedes-Benz S L pięćset pięćdziesiąt o wartości sto piętnaście tysięcy dolarów. Shakira jest również znana z posiadania prywatnego odrzutowca. Znaczną część swoich pieniędzy piosenkarka przeznacza na cele charytatywne. Pod koniec lat dziewięćdziesiątych założyła fundację charytatywną, w której oblicza pięćdziesiąt procent swoich honorariów, pomagając sierotom i biednym rodzinom. Kiedyś nasza bohaterka wystąpiła w reklamie szampana i przekazała wszystkie swoje zarobki w wysokości sześciuset sześćdziesięciu tysięcy dolarów na budowę dwóch szkół w Kolumbii i na Haiti. Dziewczyna jest również ambasadorem dobrej woli UNICEF, a w zeszłym roku wraz z księciem Williamem wydała film dokumentalny Planeta w naprawie. W dwa tysiące jedenastym Shakira otrzymała gwiazdę na Walk of Fame w Hollywoodzie, a w trzynastym weszła do rankingu najbardziej wpływowych kobiet na świecie. Z jej podobiznami wypuszczono lalki Barbie, a w jej rodzinnej Kolumbii na cześć popowej diwy wzniesiono metalowy pomnik. Wszystko to pokazuje, że Shakirze udało się nie tylko osiągnąć komercyjny sukces w swojej karierze muzycznej, ale także zdobyć miłość milionów fanów. A ty lubisz kolumbijską piosenkarkę? Jeśli spodobał Ci się film, polub go i zasubskrybuj, aby nie przegapić nic ciekawego.